Sawijacza. Jak się?
Jabłka.
Na dzwonnicę warto wejść, bo jest fantastyczny widok na cały Zadar i, i morze.
Tak wręcz porozsypywane tutaj na trawie. Witajcie z wietrznej Chorwacji.
Cześć, jesteśmy. Jesteśmy na plaży w Zadarze. Jak się nazywa ta plaża?
Tak, jest to Kolovare Beach chyba, o ile dobrze pamiętamy. Bardzo ładna plaża. Zerknijcie troszeczkę, o, za nami. Tak mniej więcej wygląda. I dzisiaj będziemy iść w stronę Zadaru. Pokażemy Wam niektóre miejsca, które są warte zobaczenia. Pochodzimy sobie uliczkami, więc tak, idziemy dalej.
Po starówce zobaczymy.
Zbliżamy się już do głównej bramy na Stare Miasto w Zadarze. Tam u góry jest przepiękny park, który daje wytchnienie w trakcie upałów, jak są. Zobaczymy, jak tam dojdziemy. Pokażemy Wam z bliska.
Na Stare Miasto w Zadarze wchodzimy tak zwaną bramą lądową. Jest to dzieło sztuki renesansowej z tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku.
Zadar to muzeum na świeżym powietrzu. Gdziekolwiek nie pójdziecie, to jakieś zabytki kultury, a tam w oddali widać kolumny z czasów rzymskich. Spacerujemy uliczkami.
Tak sobie chodzimy Zadarem, tymi uliczkami wąskimi i wiecie, że Zadar ma już trzy tysiące lat?
Oj tak, oj tak. Przepiękne miejsce. Bardzo dużo różnych zabytków, takich, gdzie nie trzeba płacić wstępu, po prostu widać je z zewnątrz. <laughs> Więc fajnie, fajnie się chodzi.
Co tam, Marek, masz?
No, zrobimy coś, coś sobie na, na przegryzkę kupiliśmy. Sawijacza, jak się?
Jabłka.
Jabłka, tak?
Sawijacza jabłka.
Ile to kosztowało?
Y, jeden euro trzynaście.
No właśnie.
Smacznego.
Mhm, mhm. Dobra. Przeszliśmy sobie przez Stare Miasto i wyszliśmy sobie następną taką dosyć starą bramą prosto do nadbrzeża. Tutaj cumują statki, tam za chwilę pójdziemy do portu, tam cumują promy. Także chodźcie, zobaczymy. Jesteśmy już na głównym placu w Zadarze. To jest forum z czasów rzymskich, a w tle to jest właściwie główna atrakcja Zadaru, Kościół Świętego Donata z dziewiątego wieku. A tam dzwonnica, dzwonnica Świętej Anastazji.
Byłeś kiedyś u góry?
Byłem u góry, byłem też w kościele Świętego Donata. Powiem tak, na dzwonnicę warto wejść, bo jest fantastyczny widok na cały Zadar i, i morze. Do kościoła Świętego Donata yy, dla chętnych.
<laughs> Wiecie, to jest niesamowite, jak te wszystkie zabytki są tak wręcz porozsypywane tutaj na trawie. Można na nich usiąść, można je dotknąć. To jest coś niesamowitego. Normalnie w muzeach raczej nie można się nawet za bardzo do nich zbliżać, a tym bardziej ich dotykać. A to przed chwilką widzieliśmy, jak dzieci się na przykład goniły po tych wszystkich szczątkach i pozostałościach budowli rzymskich, więc naprawdę można być bardzo blisko historii.
Idziemy do kolejnej atrakcji, która, z której słynie Zadar, morskie organy.
Oj tak, tak. Już byliśmy kiedyś, więc musimy zobaczyć, czy rzeczywiście tak nadal tak pięknie grają.
I dotarliśmy do morskich organów w Zadarze. Organy zostały oddane do użytku w dwa tysiące piątym roku. I generalnie chodzi o to, że w, właśnie w nadbrzeżu wbudowane są takie mm, aluminiowe rury i w tych rurach są umieszczone gwizdki. Jak fale uderzają o te rury i ta woda wpływa do tych rur i przez te gwizdki e, wydobywa się dźwięk a la organy. No więc y, słyszycie, jak to brzmi. Może to taki zaklęty dźwięk syreni, żeby zostać na zawsze w tym Zadarze. No nie wiemy, nie wiemy. W każdym razie no, kwestia gustu.
Opodal organów morskich znajduje się zegar słoneczny zasilany bateriami słonecznymi. Teraz może nie robi on aż takiego, wiecie, takiego wrażenia, ale jak przyjdziecie tu o zmroku, to będziecie widzieć wiele różno, różnokolorowych barw, które będą się odbijać i jakby leciutko unosić w powietrze.
Za nami plac Pięciu Studni. E, Tutaj e, lu- mieszkańcy Zadaru, którzy się obawiali jakichś tam najazdów tureckich, tutaj od morza, od strony morza, stwierdzili, że muszą mieć jakieś zaplecze, e, które dawałoby im po prostu wodę.
Wodę pitną. Mhm.
Tak, e, dlatego też te pięć studni było wykorzystywanych nawet dosyć, spo, dosyć długo, a e, pochodzą one z szesnastego wieku.
Z placu Pięciu Studni y, idziemy do Parku Królowej Jeleny, który był założony w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku. Y, Podobno przepiękne, kwitnące y, rośliny. Y, Myślę, że dla miłośników botaniki punkt obowiązkowy w Zadarze.
W samym szczycie w tym parku i widać tam y, stare, znaczy nie stare, nowe miasto Zadar.
Tak?
Tutaj trochę tej roślinności przepięknej, a tam daleko morze. Jeszcze, jeszcze, <laughs> czekajcie. O, tam widać morze, widzicie? I jeszcze kawałek, a tu zaraz za nami będzie widać Stare Miasto. O!
Stoimy przed Liceum Świętego Dymitra. Zobaczcie, czy wasze liceum też miało taki widok? Bo moje nie.
Miał, miałbym same piątki.
To już koniec naszej wycieczki po Zadarze.
Jak wam się podobało, to poprosimy o lajki i oczywiście o subskrypcję naszego kanału. Na razie!
Będzie więcej z Chorwacji.